Kamerka samochodowa zarejestrowała nieostrożnego kierowcę taksówki odbijającego auto innego kierowcy. Prowadzący się zagapił i jak myślicie? Wideo ukazuje łosia przeprowadzającego swoje dzieci przez drogę. Urocza, lecz niebezpieczna sytuacja, ponieważ zwierzęta wchodzące na jezdnię stwarzają realne zagrożenie w ruchu drogowym. Materiał przedstawia kierowcę srebrnego pojazdu, który najprawdopodobniej zasłabł za kierownicą. W rezultacie mężczyzna wjechał w inny pojazd. Ruszającą chwilę wcześniej policja ominęła cała akcja. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę Audi, który przed chwilą przewiózł dzieciaki swoim autem. Bardzo miły gest, niestety nie spodobał się znajdującym się za nim służbom. Kamerka samochodowa zarejestrowała nieuprzejmych kierowców, którzy pomimo czekającego przechodnia nie zatrzymali się przed przejściem dla pieszych. Na nagraniu możemy zauważyć nieodpowiedzialnego mężczyznę poruszającego się na motorze. Prowadzący przystąpił do manewru wyprzedzania w nieodpowiednim momencie, narażając siebie oraz autora nagrania na kolizję w postaci zderzenia czołowego. Materiał przedstawia nieodpowiedzialnego chłopaka poruszającego się po jezdni na deskorolce. Co myślicie o takim zachowaniu? Kamerka samochodowa zarejestrowała nieodpowiedzialnego kierowcę pojazdu ciężarowego przystępującego do manewru wyprzedzania w nieodpowiednim momencie, narażając siebie oraz innych prowadzących na kolizję w postaci zderzenia czołowego. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę pojazdu ciężarowego przystępującego do manewru wyprzedzania przed widocznym przejściem dla pieszych. Złe miejsce i zły czas dla nieostrożnego motocyklisty, który przystąpił do manewru wyprzedzania pomimo widocznej linii ciągłej. Mężczyzna poruszał się również z widocznie za wysoką prędkością jazdy. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę srebrnego pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania pomimo widocznego przejścia dla pieszych. Co myślicie o takim zachowaniu? Materiał przedstawia lekkomyślnego kierowcę pojazdu dostawczego poruszającego się pod prąd. Was też zastanawia, jak do tego doszło? Kamerka samochodowa zarejestrowała kierowcę B M W serii pierwszej lekceważącego podwójną linię ciągłą podczas manewru wyprzedzania. Wideo ukazuje kierowcę srebrnego pojazdu włączającego się do ruchu z miejsca, które nie jest do tego przeznaczone. Nagrywający nie wytrzymał z wrażenia.
Ty, co on robi? Na czerwonym poszedł.
Na czerwonym.
Ja pierdolę, ty. To ja pierdolę. No zobacz go. Ja pierdolę. No ja jestem w szoku.
No debil.
Na nagraniu możemy zauważyć lekkomyślnego kierowcę czarnego pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania przed widocznym przejściem dla pieszych. Na osiedlu nie wypada. Materiał przedstawia kierowcę białego pojazdu, który za wcześnie uwierzył w swoje możliwości. W rezultacie mężczyzna zrezygnował z manewru wyprzedzania, wracając na prawy pas. Ważne, że bezpiecznie.
Kamerka samochodowa zarejestrowała niecierpliwego kierowcę niebieskiego pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania w miejscu do tego nieprzeznaczonym. Co myślicie o takim zachowaniu? Wideo ukazuje nieostrożnego kierowcę białego pojazdu przejeżdżającego na czerwonym świetle pomimo możliwości niegwałtownego zatrzymania samochodu. Na nagraniu, pomijając kierowców lekceważących ruch prawostronny, możemy zauważyć biały pojazd poruszający się środkiem jezdni. Mężczyzna najwyraźniej nie mógł się zdecydować, którym pasem chce jechać. Materiał przedstawia kierowcę szarego pojazdu lekceważącego podwójną linię ciągłą podczas manewru wyprzedzania. Kamerka samochodowa zarejestrowała nieostrożnego kierowcę białego pojazdu lekceważącego czerwone światło, przejeżdżając bez zatrzymania. Zatrzymano oraz zabrano kluczyki pijanemu mężczyźnie, który podczas jazdy zahaczył o Mercedesa, a wcześniej o mały włos nie potrącił pieszej. Na nagraniu możemy zauważyć nieostrożnego motocyklistę, który przystąpił do manewru wyprzedzania przed widocznym przejściem dla pieszych. Nie oczekujmy niestety, że chłopak poruszający się w adidasach oraz krótkich spodenkach na motorze będzie dbał o bezpieczeństwo innych. Materiał przedstawia nieodpowiedzialnego kierowcę białego Mercedesa, który uznał, że na spokojnie zdąży przejechać. W rezultacie mężczyzna dostał mandat, a autor nagrania rozwalił opony o krawężnik. Czasami lepiej poczekać. Wideo ukazuje nierozważnego kierowcę czarnego pojazdu, który podczas skręcania w lewo spowodował kolizję poprzez wymuszenie pierwszeństwa. Kamerka samochodowa zarejestrowała nieostrożnego kierowcę czarnego pojazdu, który poprzez zlekceważenie czerwonej barwy ukazanej na sygnalizacji świetlnej doprowadził do bardzo niebezpiecznej sytuacji. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę przystępującego do manewru wyprzedzania pomimo widocznego przejścia dla pieszych oraz podwójnej linii ciągłej. Materiał przedstawia nieodpowiedzialnego kierowcę białego pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania w miejscu do tego nieprzeznaczonym. Mężczyzna takim zachowaniem stwarza realne zagrożenie dla siebie oraz innych uczestników ruchu drogowego. Wideo ukazuje nieodpowiedzialnego kierowcę białego pojazdu lekceważącego czerwone światło. Chwilę później możemy zauważyć równie mądrego kierowcę lekceważącego podwójną linię ciągłą. No cóż, paczkę trzeba dostarczyć na czas. Na nagraniu możemy zauważyć niewytłumaczalnie złośliwe zachowanie chłopaka poruszającego się na rowerze, który umyślnie blokował możliwość przejazdu autorowi nagrania. Warto zauważyć również, że rowerzysta nie posiadał odblasków pomimo poruszania się w słabo oświetlonym miejscu.
Daj się wyprzedzić, bo auto jedzie zjebie. Ja pierdolę.
Materiał przedstawia kierowcę szarego samochodu, który najwyraźniej nie lubi być wyprzedzany. W momencie, w którym autor nagrania przystępuje do manewru wyprzedzania prawym pasem ruchu, kierowca szarego pojazdu dynamicznie przyspiesza, po czym miga światłami do nagrywającego. Kamerka samochodowa zarejestrowała nieodpowiedzialnego kierowcę pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania pomimo widocznego przejścia dla pieszych oraz słabo oświetlonej drogi. Na nagraniu możemy zauważyć bezmyślnego prowadzącego czerwonego pojazdu zajeżdżającego drogę innemu kierowcy. Szacunek za refleks. Materiał przedstawia kierowcę czarnego pojazdu lekceważącego podwójną linię ciągłą podczas wyprzedzania. Wideo ukazuje niecierpliwego kierowcę czarnego pojazdu, który zlekceważył czerwoną barwę ukazaną na sygnalizacji świetlnej oraz czekające na przyjazd pojazdy, wyprzedzając wszystkich lewym pasem ruchu. Oszukać przeznaczenie w wersji polskiej, tak nazwać możemy nagranie, na którym widzimy bezmyślnego kierowcę białego pojazdu wymuszającego pierwszeństwo na autorze nagrania. Na całe szczęście nagrywający poradził sobie w tej sytuacji.
Syn! Ale się kurwa udało.
Jezu, nie, weź. Dobra, teraz spokojnie, spokojnie dalej.
Na nagraniu możemy zauważyć sarenki spokojnie stojące przy jezdni. Zwierzęta niestety w każdej chwili mogą wybiec na drogę, stwarzając zagrożenie dla siebie oraz uczestników ruchu drogowego. Ostatnie nagranie w dzisiejszym zestawieniu przedstawia nieostrożną rowerzystkę wymuszającą pierwszeństwo na autorze nagrania. Kobieta niestety nie rozumiała popełnionego błędu.
Czemu pani mi tak wy, wymusiła pierwszeństwo?
Kto ma pierwszeństwo?
No ja, proszę panią.
Przepraszam bardzo, ale co ja panu zrobiłam?
No kto?
Jadę prosto.
Nie może pani tak jechać. Gruba linia to jest, ja mam pierwszeństwo.
Przepraszam bardzo, w czym panu przeszkadzam? Czy ja skręcałam?
No nie może pani tak jechać.